Na kolejnym odcinku dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym w Tomaszowie Mazowieckim na drodze do Spały. W tym miejscu ścieżka rowerowa krzyżuje się z torami. Tutaj mamy numer skrzyżowania. Widzowie, i po szynach widać, że pociągi tu nie za często jeżdżą. Widzowie, pamiętajcie o subie, łapce w górę, komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!